Dzień dobry Państwu, witamy wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej poprzedzającej ostatnie już w tym sezonie spotkanie z udziałem Jagiellonii Białystok w PKO Bank Polskiej Ekstraklasie. W najbliższą sobotę zagramy w Poznaniu z Lechem. Naszymi gośćmi są tradycyjnie trener Adrian Siemieniec, dzień dobry, a także kapitan naszego zespołu Taras Romańczuk. Cześć Taras. Jako że ja ogłoszeń żadnych nie mam, to od razu przekazuję tutaj mikrofon Adrianowi, a Państwa zapraszam do zadawania pytań przy użyciu mikrofonu.
To ja już najbliżej jestem. Dzień dobry, trenerze, Michał Zaborowski, TVP3 Białystok.
Dzień dobry.
Jak nastroje przed tym ostatnim meczem? No utrzymanie zapewnione na 100%, czy już z takim większym luzem do tego spotkania można podejść? Chociaż tam na luzie przy bułgarskiej granie, no to czasami różnie się może skończyć.
No tak, no, na pewno w głowach jest inaczej, no, bo to jednak nie ma co ukrywać, presja na nas przez ostatni okres była duża, na zespole, na klubie, na trenerach, więc no, na pewno dużo łatwiej się podchodzi do takiego meczu, biorąc pod uwagę to, że już nie będzie tych takich konsekwencji związanych ze spadkiem drużyny z Ekstraklasy. No aczkolwiek no to jest Lech, to jest duży klub, to jest też będzie wielki mecz, bo zapowiada się, że no dużo kibiców na stadion przyjdzie wspierać Lecha i no ja będę to powtarzał zawsze i powiem to jeszcze raz, że naszym celem zawsze jest zwycięstwo, bo chcemy w taki sposób grać i tak samo jesteśmy nastawieni w kontekście najbliższego meczu. To, że on ewentualnie słaby wynik w tym meczu nie spowoduje, że te konsekwencje wobec nas będą duże, ale to jest sport personalny i tutaj trzeba zawsze robić wszystko, żeby wygrywać, bo wiadomo, że chcemy skończyć na jak najwyższym miejscu, ale też po prostu chcemy wygrywać dla siebie. Jesteśmy ambitni i ta drużyna chce w każdym meczu zdobywać punkty, także tak to wygląda, aczkolwiek no, na pewno trzeba zwrócić uwagę na to, że cieszymy się, że no, mamy już to trochę za sobą. No, mimo wszystko uważam, że późno. Chciałbym, żebyśmy to mieli wcześniej, bo tak naprawdę dopiero na kolejkę przed końcem już dopiero załatwiliśmy temat. Ale no, też trzeba brać pod uwagę to, że inne zespoły są w innej sytuacji i pewnie nam naszej sytuacji zazdroszczą dzisiaj. Także to oczywiście nie zmienia faktu, że jedziemy tam wyluzowani, spokojni i rozluźnieni. No, nie ma takiej możliwości, jedziemy po to, żeby wygrać.
Jeszcze wracając do poprzedniego meczu z Cracovią, jakie wnioski po tym meczu pan wyciągnął, bo tam taki wzór też dało się zauważyć dwóch troszkę różnych połów, prawda? Pierwsza dużo lepsza, druga, w której zespół trochę zepchnięty do defensywy i tam przeciwnik na sporo mógł sobie pozwolić, z czego to wynikało?
To już bardziej bym powiedział, że to są takie wnioski globalne, o których będziemy mówić później w kontekście następnego sezonu, w kontekście okresu przygotowawczego, w kontekście decyzji, które zapadną. Tak bym chyba zamknął ten temat, bo najważniejsze w tym meczu było to, żeby zrobić punkty. To, co mówiłem bezpośrednio po meczu, no nie byłem zadowolony z tego, szczególnie no w końcówce pierwszej połowy i z drugiej połowy, bo uważam, że no nie możemy u siebie tak mocno oddać pola, nie możemy tak mocno dać się zdominować, nie możemy tyle cierpieć bez piłki. To nie jest moja idea gry, to nie jest moje patrzenie na piłkę, to nie jest moja filozofia. Nie taką drużynę chcę widzieć, ale na wszystko to, co powiedziałem, potrzeba czasu i my też tego czasu wspólnie potrzebujemy, żeby pewne rzeczy wypracować. Wierzę, że po prostu no, ten czas spowoduje, że będziemy oglądać inną Jagiellonię. Też wiem, że no, kwestia tutaj też realnej oceny. Ja tego, na co ten zespół stać, o co ten zespół może grać, to już jest kwestia tego, jak będziemy wyglądać, ale w przyszłym sezonie, ale to nie jest, wydaje mi się, ja nawet jestem przekonany, rozmowa na teraz, to jest bardziej dyskusja na kiedy indziej. Dzisiaj skupiamy się na meczu z Lechem.
Mówi pan właśnie w perspektywie przyszłego sezonu o tym, jak zespół będzie wyglądał. Cel postawiony przed panem, czyli utrzymanie zrealizowany. Komunikatu oficjalnego nie ma jeszcze ze strony klubu, ale rozumiem, że zostaje pan w roli pierwszego trenera na kolejny sezon.
Czy ja nie mam informacji na dzisiaj, że nie zostaję, ale oczywiście rozmawiałem z prezesem przy podpisywaniu kontraktu i miałem jasno przekazane, że tutaj wszystko zależy ode mnie w kontekście tego, jaki wynik osiągnę z zespołem. Jesteśmy przed rozmowami, jesteśmy przed podsumowaniem. Wierzę w to, że no, klub dalej będzie miał zaufanie do mojej osoby i pozwoli mi popracować z tą drużyną. No aczkolwiek to bardziej pytanie nie do mnie. Ja skupiam się na tym, co mogę, na co mam wpływ, czyli chcę pracować jak najlepiej dla tej drużyny, dla tego klubu, a decyzje już podejmują prezesi. Dziękuję.
Dzień dobry trenerze, Robert Bońkowski, RMF Max. Ja pociągnę jeszcze ten wątek. Czy pan jest też zainteresowany dalszą kontynuacją pracy w Jagiellonii Białystok? Pytam o to też w kontekście takim, że <clears throat> ta kadra Jagiellonii w przyszłym sezonie, no być może Nie wiemy, jacy piłkarze przyjdą, ale wiemy mniej więcej, którzy już odejdą. Wiemy, że nie będzie Bartka Bidy, wiemy, że Tomek Przykril skończył negocjacje i też go nie będzie w przyszłym sezonie. Nie wiadomo, co z Izraelem Puerta, kadra troszeczkę się osłabia. I czy pan by po prostu chciał podjąć dalej współpracę z zespołem, który no, traci też jakościowych piłkarzy?
Tak się nasuwa pytanie, czy wystarczy wygrać 3 mecze w Ekstraklasie, żeby móc nie być zainteresowany pracą w Jagiellonii Białystok. To jest takie proste? Oczywiście, że jestem zainteresowany pracą w Jagiellonii Białystok. Ja sobie zdaję sprawę, że ta kadra się zmieni, no ale to, co już powiedziałem wcześniej, no też praca trenera, no to trzeba też na pewne rzeczy sobie na rynku zapracować. Ja jestem dzisiaj na początku, ja to, co wam powiedziałem przed chwilą, ja wygrałem 3 mecze w Ekstraklasie. Jako trener 2 zremisowałem, 2 przegrałem. No to nie jest jakiś bilans zachwycający, no nie jest też słaby, tak, ale to też nie jest bilans, który powala. No dzisiaj patrząc na serie, które ma czy Górnik Zabrze, tak, czy nawet Zagłębie Lubin, no to nam po prostu takiej serii też zabrakło. Wygraliśmy raptem 2 mecze z rzędu, otrzymaliśmy zespół razem wspólnie, okej, trzeba się z tego cieszyć. No ale spokojnie, ja dopiero buduję swoją pozycję na rynku i cały czas muszę udowadniać, że ja na pracę na poziomie Ekstraklasy zasługuję. Zdaję sobie sprawę, że te narzędzia mogą być inne, ale no okej, trudności w tym zawodzie są i niektórzy trenerzy jeszcze mają gorsze narzędzia i muszą sobie z takimi sytuacjami radzić. Także tak, zdecydowanie jestem zainteresowany pracą w Jagiellonii Białystok.
Zapomniałem jeszcze o Marku Gual przede wszystkim, że nie będzie tego zawodnika w przyszłym sezonie. No właśnie, a trener jak się ustosunkowuje do tego, że ta kadra, no nie wiadomo, czy zyska tak samo jakościowych piłkarzy, jakich macie w tym sezonie. Wiemy, że to od komentarzy prezesa między innymi, że w kasie, może nie, że są pustki, ale nie jest najlepiej z kasą klubową i tych piłkarzy jakościowych być może tylu nie będzie, co jest w tym sezonie.
Czy ja też bardzo, żebyście Państwo też zrozumieli, rozumiem Wasze zainteresowanie i pytania o to, co będzie, ale konferencja dotyczy dzisiaj meczu z Lechem Poznań. Chciałbym o nim rozmawiać, bo nie chcę, żeby nam pouciekały głowy już na urlopy, żeby nam pouciekały głowy na przyszły sezon. Jeszcze mamy mecz do rozegrania i są do podniesienia 3 punkty i na tym się musimy skupić, bo ja wiem, że to czasami tak jest, że jak już sytuacja jest bezpieczna, to rozmawiamy w przyszłym sezonie, a jakbyśmy sobie zapewnili to utrzymanie 5 kolejek temu, to przez miesiąc rozmawialibyśmy o tym, co będzie. No nie, no musimy się skupić na tym, co jest teraz. Będzie czas i miejsce, żeby porozmawiać o przyszłości, o zmianach, o konstrukcji kadry, o tym, co będzie. Dzisiaj chcę rozmawiać tylko o tym, co czeka nas w najbliższą sobotę.
Dziękuję.
Dobry, trenerze Konopcika, Radio Akademia. To ja właśnie a propos meczu z Lechem. Ostatni mecz, jak wiadomo, utrzymanie i teraz może być kilka opcji, jeśli chodzi o skład, bo można nabijać trochę punktów w Pro Junior System, a można też weryfikować na przykład jeszcze niektórych piłkarzy, dać im szansę, czy zasługują na to, żeby pozostać w klubie, tak, bo grali mniej. Jak to będzie wyglądało? Czy jednak tutaj nie będzie żadnej już weryfikacji, wszystko wiecie i pierwszy skład, tak jak grał w poprzednich meczach, najsilniejsze po prostu wychodzimy, bo punkty jednak to są punkty, to są też pieniądze w tabeli, tak?
No, jesteśmy, cały czas dyskutujemy na ten temat i ostateczne decyzje zapadną bliżej meczu. Na pewno nie ma tutaj możliwości o żadnego odpuszczania, kombinowania czy jakichś eksperymentów. Nie czas i miejsce na to. Zresztą no to jest sport profesjonalny, on też wymaga no, odpowiedniej postawy w spotkaniach i no, nie jestem przekonany, że mecz z Lechem w Poznaniu to jest najlepszy czas na eksperymenty jakiekolwiek, więc tutaj o żadnym takim podejściu z naszej strony nie ma mowy, a czy będą jakieś zmiany w składzie nieoczywiste? Może będą, może nie. Nie powiem teraz, że będą. Jeżeli będą, to na pewno będzie to kwestia jakiegoś szerszego planu i głębszego spojrzenia na pewne tematy, a nie patrzenia takiego krótkowzrocznego.
To jeszcze pytanie do Tarasa, jeśli można. A, okej, dobra. No to...
Jeszcze trener maglowany musi być. <laughs>
Dzień dobry, Wojciech Kononczuk, Kurier Poranny.
Dzień dobry.
Trenerze, chciałem też o personalia jeszcze podpytać, bo na meczu z Cracovią Zlatan sfaulował Miłosza albo odwrotnie, obaj zeszli, jaka jest ich sytuacja. No i czy trener pamięta taki mecz, że największą krzywdę to Jagiellonia sama sobie zrobiła, oprócz tych fauli, to przecież bramka dla Cracovii, Tarasa do spółki z Michałem, to było drugie nieszczęście.
No tak, no zawsze trochę nie wiem, czy ja tego nie wykrakałem, bo się śmialiśmy nieraz chyba przed konferencjami czy po, że scenariusze tych spotkań, których ja prowadzę tą drużynę, to są już wszystkie, co się jeszcze mogło wydarzyć. Przed Wartą Poznań powiedziałem, że no, brakuje nam takiego spotkania, w którym szybko strzelimy bramki i tak jakby no, będziemy mogli kontrolować mecz. I nagle takie spotkanie się trafia, tak? Jeszcze mówiłem, że brakuje nam jakiegoś takiego, znaczy nie mówiłem, ale bardziej sobie pomyślałem, że brakuje nam takiego spotkania, gdzie musimy trochę los nam zarządza meczem, tak? No bo w tym meczu tak było, że dwie wymuszone zmiany w obronie, no to przy intensywności spotkania na poziomie ekstraklasy jest to utrudnione zarządzanie spotkaniem, bo jak się ma 5 zmian, to można naprawdę dużo zespołowi pomóc. Można też sknocić pewne rzeczy, ale można dużo zespołowi pomóc. No w tym przypadku te możliwości trenera były mocno ograniczone. Odpowiadając na to pytanie, to Miłosz Matysik trenuje, jest do naszej dyspozycji. Jeżeli chodzi o Zlatana, robimy wszystko, żeby był do naszej dyspozycji.
Zresztą chcę też dopytać o to, co już koledzy pytali. Czy może trener powiedzieć, dla kogo oprócz Marka Guala to będzie ostatni mecz w Jagiellonii?
No to wszystko zależy od tego, jaki skład wystawię, więc no nie odpowiem teraz na to pytanie.
A czy jest taka zależność, że ktoś zagra o swoją przyszłość w Jagiellonii? Od tego meczu zależy, od postawy w tym meczu zależy czyjaś przyszłość?
No nie, no byłoby to niepoważne moim zdaniem, tak? No jeżeli my mówimy o profesjonalnym sporcie, gdzie decyzję podejmuje się na zasadzie strategii szerszej, koncepcji na drużynę, jeżeli my od jednego meczu będziemy uzależniać to, czy chcemy z zawodnikiem wiązać przyszłość, czy nie, no to nie świadczyłoby to dobrze o naszym planowaniu i strategicznym myśleniu, także nie, no nie ma takich sytuacji. Jeden mecz nie decyduje ani w jedną, ani w drugą stronę o tym, czy przydatność do danej drużyny zawodnika jest, czy nie ma. Nie powinna na pewno, tak? I to w przypadku transferów przychodzących jest to samo. No, nie możemy na podstawie jednego meczu zwalniać i zatrudniać trenera, nie możemy na podstawie jednego meczu rezygnować bądź pozyskiwać zawodnika. To jest po prostu nieprofesjonalne, ważna jest dobra ocena i szersza perspektywa.
To spytam jeszcze o charakterystykę Lecha, bo Lech wyraźnie po odpadnięciu z pucharów odżył. Ostatnie chyba 3 mecze, wysokie zwycięstwa bez straty gola. Jaki, tak w ogólnych zarysach przynajmniej, trener ma pomysł na powstrzymanie zespołu z Poznania?
Przede wszystkim musimy być wierni swojej ideologii i niezależnie od tego, z kim gramy, gdzie gramy, to pokazywać siebie, pokazywać tą naszą tożsamość. Ja wiem, że to jest takie wyświechtane, tak? Tak się mówi. Poprawcie mnie, jeżeli coś przekręcę. I tylko my nie możemy co mecz zmieniać tego, w jaki sposób patrzymy na piłkę. No nie możemy iść w tą stronę, że jak gramy z Lechem, to będziemy się tylko bronić, jak gramy z zespołem o mniejszym potencjale, to będziemy tylko atakować. To tak nie funkcjonuje. Także my pojedziemy po prostu pokazać swoją Jagiellonię, a tą, w jaki sposób chcemy grać, w jaki chcemy funkcjonować w obronie, w jaki chcemy sposób funkcjonować w ataku. Oczywiście te nasze plany często weryfikuje boisko, weryfikują przeciwnicy, a musimy iść konsekwentnie iść w jedną stronę, także oczywiście no, wiemy, z kim się mierzymy i wiemy, że to jest silna drużyna, ale pojedziemy tam bez kompleksów. Pojedziemy tam bez kompleksów, pojedziemy pewni siebie i pokazać dobrą piłkę i zagrać o zwycięstwo. Dziękuję.
Taras, a powiedz, jak z pozycji twojej, z pozycji drużyny ten tydzień przed meczem z Lechem, kiedy już nie ma tej presji, o której mówił trener, no bo chyba rzeczywiście trochę inaczej to wszystko wygląda, bo już nie musicie się oglądać za siebie, za to możecie w górę, bo ten rozstrzał między zwycięstwem w Poznaniu a porażką do zajętego miejsca jest bardzo duży, prawda? Możecie być bardzo wysoko, nawet chyba 8 czy 9 miejsce, albo być tuż nad kreską.
Dzień dobry. Przede wszystkim Myślę, że tydzień, tak jak wszystkie reszta tych tygodni na treningu, wszyscy skupieni, nie ma żadnego rozluźnienia, wszyscy pracują, wykonujemy to, co od nas wymagają trenerzy i tak to wygląda na treningach.
Mhm. Powiedz mi jeszcze, czy przy stałych fragmentach gry ty będziesz skakał w jednym polu, rogu piątki, a Pazdan w drugim? Jak to ustalić?
Jak powiedzą mi trenerzy, tak i będę skakać. No. Dla mnie to...
Jeszcze teraz nie wie, czy gra.
No, to po pierwsze, przede wszystkim nie będę, nie wiem, czy będę grał, bo nie wiem, jaki skład, ale no, nie wiem, no. To, że będziemy wracać cały czas do tej sytuacji, to na pewno sobie to nie pomoże, bo na to nie mam wpływu, ale to tak jak w życiu każdego człowieka. No. Nie jest tylko biało cały czas, tylko jest ścieżka, są lepsze dni, gorsze dni. Był po prostu nie najlepszy dzień i dlatego strzeliłem samobója. No. Nie muszę do tego wracać przed każdą konferencją czy dniem o tym myśleć.
Bardziej chyba Michał tobą strzelił. To takie. A powiedz mi, no bo nie będę cię pytał, bo raczej motywacji na taki mecz nie zabraknie. Sam trener mówi, że będzie dużo kibiców przyjdzie. Jak ci się gra w Poznaniu?
Dla mnie jeden z najlepszych stadionów, fajnie się gra tam i zawsze fajna atmosfera. Zdarzało się kilka razy wygrać.
No, dzięki.
No tak, mieliśmy rozmawiać poza konferencją, to zapytam jednak o to na konferencji. <clears throat> Tak patrzę też trochę na ciebie na tej konferencji i myślę sobie, nie chcę już ci się rozmawiać o tym sezonie, zresztą rozmawialiśmy też o tym, ale w kilku słowach, 2-3 zdania. Kończycie sezon, chyba czwarty z rzędu, dosyć trudny sezon dla Jagiellonii Białystok. Znużenie jest jakieś w tobie, czy jesteś w stanie naładować te akumulatory, no i w przyszłym sezonie ruszyć od początku, znowu walczyć o laury?
Przede wszystkim pewnie ten sezon to dla mnie był taki sezon kontuzji, gdzie nigdy mi takiego się nie zdarzało i nie wiedziałem raczej, jak z tego tak wychodzić jak najlepiej, ale w trakcie tego sezonu zdarzyły się mi 3 kontuzje. Od samego początku miałem zabieg, później musiałem opuścić kilka meczów, później znowu z tej samej kontuzji odpuściłem kilka meczów, dlatego nie mogłem złapać ten rytm meczowy i na pewno myślę, że gdzieś to bardziej mnie męczyło, bo dużo czasu poświęcałem na to, żeby wrócić do zdrowia i lekko można się podłamać, kiedy po miesiącu trenowania, nawet z bólem, wracając znowu do treningu i znowu dostałeś kontuzję, to na pewno gdzieś tam w głowie się pojawiają myśli, że ile to już może trwać, ale no niestety no to jest zawód taki, że kontuzji nie mogą nas omijać. No i muszę z tym sobie poradzić. Jeżeli chodzi o to, że <laughs> patrzyłeś na mnie, że zmęczony, na pewno Zmęczony myślę, że tym wszystkim dookoła, bo gdzieś tam byliśmy cały czas pod strefą spadkową, choć tak ani razu chyba nie znaleźliśmy się w strefie spadkowej. I gdzieś tam ta presja jednak była, ale myślę, że to duża zasługa trenera, gdzie przyszedł i trochę tą presję odrzucił nam na bok. No i powalczyliśmy o punkty, gdzie trener powiedział, że wygraliśmy 3 mecze i na pewno nam to pomogło w kontekście utrzymania w lidze.
Grasz teraz.
Dziękuję też.
To jeszcze dopytam tylko o tę motywację przed ostatnim meczem, no bo może nie mecz o pietruszkę, no bo jednak gra się też o jakieś pieniądze dla klubu dużo większe. To miejsce może być zróżnicowane. Motywujecie się jeszcze przed tym spotkaniem? Czy traktujecie ten mecz jak każdy inny, czy może właśnie wyjątkowo panowie?
Mi się wydaje, że obok tego meczu nie można przyjść obok tego meczu, żeby nie zdarzyło się to, co zdarzyło się w Warszawie. I myślę, że pod tym kontekstem trzeba to sobie zdawać sprawę, jaki to przeciwnik przed nami, jak oni grali w lidze, jak oni grali w Europie. To nie można lekceważyć, ale też nie można się bać tego przeciwnika, bo inni zespoły takie jak Górnik Zabrze pokazali, czy Zagłębie Lubin pokazali, że na wyjeździe z nimi można grać, tylko że nie bać się grać w piłkę i o to właśnie chodzi, żeby jechać tam, ale się nie bać grać w piłkę.
To jeszcze w jednym zdaniu, jaki to jest według Ciebie przeciwnik Lech Poznań dzisiaj? No bo był rozpędzony w pucharach europejskich, ale po tych pucharach rzeczywiście troszeczkę słabiej teraz. No.
Zawodnik, którzy mają dobrych zawodników, którzy mają swój styl grania, którzy nie boją się grać, którzy na pewno dominują u siebie, ale myślę, że też ma swoje słabsze strony i my na pewno postaramy się ich wykorzystać. Dziękuję.
Teraz to ja mam pytanie, bo tych meczów z Lechem Poznań w swojej karierze już miałeś sporo. Który wspominasz najlepiej? Czy to ten z tym słynnym strzałem Piotra Tomasika?
No myślę, że tak, to na pewno gdzieś ten mecz ostatnia kolejka, chyba sezon 16-17 na pewno tutaj, gdzie graliśmy o mistrzostwo, to na pewno taki ten mecz siedzi w pamięci, bo mogliśmy być z niczym, mogliśmy wtedy drugie miejsce, ale tak jak mówiłem, na pewno w Poznaniu zdarzało się nam kilka meczów naprawdę dobrych, gdzie wygrywaliśmy tam mecze, ale w Poznaniu na pewno w pamięci mi zostanie pierwsza wygrana w sezonie 14-15, wygraliśmy 3-1 wtedy i jak teraz pamiętam chyba, nawet przegrywaliśmy w tym meczu, ale wygraliśmy, także próba charakteru była i myślę, że możemy to powtórzyć. Dziękuję bardzo.